Elo, siemandero, widzowie, witam serdecznie w odcinku, w którym trzeba się zmierzyć. Nie zwiedzie was koszulka, jest ta sama co wczoraj, nie mogę się kąpać, nie ma wody, ta woda tam stoi, bo tym myję ręce i zęby, bo problem mam afrykański w chacie, czyli nie mam wody, ale poprosiłem Naturala, żeby odczarował i widzowie tutaj, patrzcie, co się stało na Discorda, dodałem aż filmik. Ze mną są chłopaki, tu oczywiście stały gang, ciastka nie ma, ciastko, gdzie jesteś? Aha, to jest niesamowity idiota, nie?
Patryk.
No najwyżej nagram bez niego.
Patryk.
Wywaliło, ta, wywaliło mu neta, bo był i...
Dobra, to zaraz dołączy. Tu na Discordzie dodałem, patrzcie, co się stało.
Widzowie, problem jest, bo Natural, prosiłem, nie miałem wody, prosiłem Natural, żeby zaczarował i taką wyczarował tylko, kurwa.
No ja nie wiem, co z Naturalem, ale pokazuję tego Discorda nie przez przypadek, bo muszę do niego dołączyć. Link jest oczywiście w opisie, ale pokazuję go, ponieważ mamy takie coś jak rankingi.
Buddy entered your channel.
I rankingi są tutaj wygranych map, dlatego walczymy o ranking. No niestety jak ja wychodzę co drugi odcinek, to nie mam szans wygrać, dlatego chłopaki mają fory. Normalnie pewnie bym rządził, bo jestem najlepszy, najmądrzejszy, najprzystojniejszy, największy, najbardziej inteligentny, największego chuja mam i w ogóle. Ale to już tam nie będę już chłopaków, już się znęcał nad nimi psychicznie i wywyższał, bo wiecie, najwyższy jestem z nich wszystkich, hehehe.
O, dzięki Michał, dzięki, że nam odpuścisz dzisiaj, kurwa.
No, ze mną chłopaki, ciastko jeszcze tutaj uposi, trochę mu tam brakuje, żeby dołączył do nas. Patryk, jak u ciebie?
No bo go wywaliło, był i wyszedł.
To jest debil, to jest debil po prostu.
A, to chyba bez ciastka nagramy.
Buddy entered your channel.
Dobra, przyznam się,
Ciastko, jak tam? Koty gryzą kabelki?
przeniosłem brak internetu.
Neta mi wywala, wiesz?
A to będzie ci wywalać jeszcze, czy on bez ciebie, czy
Tam.
Nie wiem.
jak?
Już wchodzę do gierki.
<coughs> No, Patryk wchodzi.
Rychu się boi wielkiego rankingu i se kable przygryzł od internetu.
Tak, ale Rysiu jest ostatni w tym rankingu, chciałbym zauważyć, nie? Także widzieliście przed chwilą, 13 minut, nawet kurwa Gąska go wyprzedził, to jest wstydnia.
Tak.
Buddy in your channel timed out.
No dobra, a nie, to wywaliło mu
Dobra.
Klona.
klona.
Tak, klona, tak, klona.
Dobra, Rysiu, uspokój
Dobra, startować?
Miejmy nadzieję, że będzie ok.
koty, wystartuj. Bogacz, kurwa, gdzie w mineralce myje ręce.
Natural się naprawił na supermocach, to ciastko na golfie się zepsuł.
Na spokojnie, prośba dziadzi.
Nie możesz chodzić do mnie.
Co tam było? Prośba dziadzi, co? Bo nie doczytałem.
Nie, czy...
Puk, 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 mała przerwa na lokowanko, widzowie, jeśli chcecie wymienić skina, macie fajną, legitną stronkę, tutaj jest to Pirate Swap, proszę Państwa, z moim kodzikiem, którego polecam używać, kodzik oczywiście zawsze gryly, no to tutaj sobie go wpisuję, mamy 35% więcej do depozytu, depozyt możemy oczywiście wymieniać sobie skiny swoje, ale możemy też za sprawą różnych doładowań typu Visa Blik, macie to wypisane, ogarniacie zresztą temacik, fajne skinki, dużo do wyboru, jak widzicie, same sztosiwa, my możemy wymienić jakiś swój, możemy sobie wypłacić też salda i oczywiście z salda bardzo chętnie sobie coś tutaj zakręcimy, moi drodzy. Salda oczywiście zakręcimy, tutaj mamy 250 dolków, znajdziemy sobie coś fajnego, co nas może interesować, rękawiczki, których nie mamy, ładne, czerwone, wybieramy, potwierdzamy.
I co? Leci do nas już oferta, właśnie na telefonie dostałem informację, tak samo usłyszeliście, że mam ofertę od bota. Ja oczywiście sobie przyjmę skinka, bo czemu by nie. No i dostaliśmy ofertę, oczywiście akceptujemy, fajna sprawa, rękawiczki akceptujemy, wspaniale się bawimy, rękawiczki są już w naszych rękach, tylko będziemy musieli na supermocach je wyłączać, żeby nas nie było widać na niewidce, ale to już wiemy. Skinek odebrany, fajna sprawa, jak widzicie, wszystko ładnie, szybko tutaj przebiegło. Możecie też na stronie brać udział sobie w konkursach, jak widzicie, są do wygrania różne fajne fanty. Oczywiście są też osiągnięcia jakieś do odblokowania, możecie sobie tutaj na przykład się w tym pobawić, przechodząc do listy zadań, jakieś tutaj, wiecie, konfiguracja awatara na Steamie, trade URL i tak dalej, są jakieś bonusy. Rozejrzyjcie się na stronce, można za sprawą tych bonusów, czyli przy okazji 35% plus, wyrwać coś fajnego w dobrej, nawet lepszej wartości niż niektóre swoje skiny. Także możecie sobie pokombinować, popatrzeć, rozejrzyjcie się sami. Ja zachęcam Was, link jest w opisie. Oczywiście pamiętajcie o kodziku GRL, który wspiera dziadziusia. Tutaj jest użyty, jak masz to wbite, jesteś gitem, a ja Ci dziękuję serdecznie, kłaniam się nisko i zapraszam na materiał dalej.
Czytałem.
No, ale GRL się nazywa mapa, gdzie się wyciągnął z PW, także się wydało, że testuję wszystkie na PW.
Nie wyzywaj pewnie. O Boże święty.
Nie, ja nie grałem.
Dzięki Gąska, super jesteś, no.
O kurwa, ale szmata wyszła,
Luz, nie ma za co.
O.
ty. Czemu nie przyszedłem na raz? O co chodzi? Jestem jakiś kurwa ciastkowy?
Tak.
Troszkę, troszkę.
O.
Trzeba lekko pod tym, pyk, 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 tak, tak.
A ja, no wróciłem tu, co?
A gdzie chciałaś być?
Kurwa też.
A tu jest ten, dobra, okej.
O, Dygasiński, Dygasiński.
Dobra, widzowie, tak zakończmy.
O, i Rysiowy też jest w porządku.
O Jezus, to chyba ranking spierdala.
Rysiowy jest w porządku.
Ty, a było close, ty.
Natural, dawaj wybij Pevora.
O kurwa,
Kurde, tutaj będzie stary, nie można
Woo! Ale czysto
ale
tam przelecieć,
wjechało.
będzie ryż, no.
wiesz?
Ale stąd jest jeszcze ułatwienie takie, że z drugiej strony jest prościej już, więc...
No mi się wydaje, że to jest łatwiej, no.
Fajnie.
Chociaż jak będziesz rzucać, o, naturalek.
No jest.
A kto rządzi w rankingu Pevor?
Nie no, natural forfeited, natural forfeited.
Rządzi
Nemezis, Nemezis Blakusowy.
Nie, moje Nemesis to piramida, stary.
w rankingu Pevor Natural.
Oj, oj, oj.
O.
O, masz stąd prościej już.
Nie, przecież on nie trafi.
Ale ja już trafiłem, stary.
Dla niego trudniej jest tu.
O!
Padł.
O, wleciał.
A?
Nie!
Co?
Nie, co?
Co?
Co? Wypadłem, wypadł.
To zemsta makaka powinna być. Karma na chujeka. Uuu, biedny
Ja pierdolę.
O, naturalek ma pecha w pierwszej...
murzynek, no. 14 ruchów mu to zajmie.
Blakus, no nie na pierwszej mapie, no.
O, 13 jednak.
No.
Ojej,
Co jest?
No, dał
Powiem
Ty jak się
radę, dał
tak, no.
zlagował tam.
radę.
Musiałem wam dać może na początek, tak?
Za dużą głowę ma, nie wszedł dołek.
Musiałeś, musiałeś, no stary,
Tak.
Dobra, trzeba odrabiać, bo
musiałeś.
Tragedii nie ma, tragedii nie ma.
tutaj...
Trzeba się nie denerwować, nie denerwować się trzeba, widzowie.
No.
To chyba to same situation tutaj, czy nie?
Chyba tak.
Dołek.
Chociaż?
No nie, nie, nie jest safe, nie jest safe.
Widzę coś. Not the same, ale...
Da się tu skrócić?
Jak potem wrócić tam?
Jak nie jest the same, kurwa? Jest the same.
A gdzie jest dołek w ogóle? A tu. Ale jak polecieć?
Gdzie jest kurwa dołek? Faktycznie, gdzie jest dołek?
Tam gdzie bomby, ale jak polecieć stąd tam?
No w prawo albo w lewo, stary, no.
Gdzie tam, gdzie bomby? A że...
Okej.
Ja pierdzielę, jak tutaj zrobił, nie, Dygas?
Ty, ale gdzie, jak tam kurwa wpaść?
O!
No tam jest dołek normalnie, widać go.
No jest, jest, no.
Musisz delikatnie na dół.
No.
Pierdolę.
Ja odjebałem, ty. Ale kurwa kupę.
Pomogłem ci, Pevor.
Kupecz. Nie, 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 nie!
Już pomogłem.
Tak, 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 tak.
Kurwa.
Oj, dobrze, dobrze, dobrze. Czekaj, tu musimy jakoś kurwa mądrze to zrobić.
Nie, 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 nie.
Kurde, na takich dołkach punkty tracić.
No, wstyd makaka, wstyd makaka.
Gdzie jest dołek?
O, jest w porządku w 5.
No,
A Rysiu w 5, ale
A że
pięknie.
on gdzieś się za kałapućka.
tu.
Rysiu na 100%.
No fajne, że...
O kurwa, ale ze mnie stary ślepo kurwa tej.
No tak.
A Natural ile? Natural to 9 rund.
No
<laughs>
<laughs> Natural jeszcze nie szkodzi.
śmieciu!
Zemsta makaka.
Ja!
A to już nie ja, to już nie ja, pozdrawiam. <laughs>
Życia nie liczy się.
No bo Pevor cię wybił i cię wbił.
Ja przez ten kurwa dym nie widzę półtora tych.
Może Dygas myśli dzisiaj na końcu.
No nie, kurwa, szmato!
Wyplatuj.
Ale tutaj mapkę jakiś beginner robił chyba.
Czemu beginner?
Blakus, wytłumacz mi, jaki jest sens w wybijaniu mnie, jak jestem przedostatni, kurwa, przed tobą?
Są taki... To. A ja cię nie wybiłem, stary, ja chciałem wlecieć do dołka.
Ale on niechcący to zrobił. <laughs>
On nie wie, o co chodzi.
No i dojeżdża nam ranking troszeczkę.
Dobra, rychu i tak to ciaska.
Rysiu tak coś odpierdoli, to nie ma
Rychu i tak będzie
Tak, wygram tak na 100%.
co liczyć.
ostatni, no wiadomo.
Gąskę i tak będą wybijać.
Łatwe.
Takie kurwa, no wydaje się spokojne.
A, to tyle?
Chodź.
Kurwa, oczywiście pecha miałem.
Bo ode mnie łatwa mapa jest, co wy myślicie?
Wiadomo.
Dzięki, ktoś mnie wybił, no.
Ktoś go wybił. Rysiu w dwóch? W dwóch. Dobrze, dobrze.
Uch, no bo peszek się wydarzył lekki.
Dobrze, Rysiu, dobrze. Podoba mi się to.
Aj, trzeba było mocniej, panie Michale, trzeba było mocniej.
Na fulla trzeba było dać, no.
Pevor musiał mnie chapnąć, nie? Zobaczcie, wiadomo.
<laughs>
Ty to zawsze ciebie ktoś chapie, ty chyba w ogóle jakiś jesteś, ty chyba, nie wiem, to do chapania chuj.
No do
Do
Chapacz, chapacz.
chapania.
chapania dzidy jesteś.
Do chapania chłopak. Ach, oj, oj,
O.
Do ruchania jest chłopak.
oj, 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 oj.
Pierwszy lecę, zaklepuję.
Widzę ciasko, widzę ciasko.
Pierdolę cię. Ciasko to może pierdoli, ty.
O, zajebiście.
O.
Wróciłem.
Pan Grzegorz, pan Grzegorz, tak, tak,
O, wiadomo.
Ja pierdolę się zażygam,
tak.
Kurwa, głupio zrobiłem, czy nie zrobiłem
kurwa, zara.
O Boże, wybiło mnie jeszcze, kurwa.
głupio?
O kurwa, o kurwa.
Tak.
Na respa wróciłem.
Kurwo!
2,5.
Uważaj, teraz uważaj.
Uważałem.
O Boże.
Jak lecisz, wpadasz na respa, no co mam
Nie no, ja nie... Ja mam,
No ja na respa
powiedzieć, no.
nie chce mi się.
wróciłem, jest pizda.
Ja mam penalciaka.
Ty penalciak?
Ja.
No ty dobry.
Ja dobry, ja wiem.
Ale kurwa jebana, ty!
Uff! Blakus!
Ale...
Blakus! Dobra, straciłem ruch, ale jakbym przez ciebie na respa wrócił, to by było niedobrze, nie?
O! Wiem, widziałem, to o, gorąco tam było, stary, gorąco.
Jak wy to kurwa trafiliście, ty? To było ciężkie w chuj.
Oj, oj, oj.
No było ciężkie, było.
Dobra.
I Blakus w locie mnie prawie wybił, nie?
Ja pierdolę.
Ale nie chciałem, stary.
Znaczy wybił mnie z dołka, ale pierdolony mnie prawie wybił na respa.
Dobra. <laughs> Ciasko, ciasko, tutaj traci punkty.
<laughs>
O.
Dobra, jestem. W 9.
9.
Ale pan, zaraz go na respa tam, zaraz go na respa.
Kurwa, jest problem, to jest problem i to.
Ja pierdolę, no.
Michał na respa.
Gracz wrócił na respa.
No mnie nie raz dało na respa.
No kurwa, Ryszard!
Kurwa, jeszcze Pevor jeszcze...
Ale nie, ale ja tu nie wiem.
Sen dla mnie jesteś.
Pevor na respa, Pevor na
Respa.
A Rysiu
respa!
A Rysiu został, Rysiu został.
został.
Dobra, w
Natural
Nie, ja nie wiem, kurwa,
10 to i tak
nadrabia!
w ilu tam trzeba uderzyć, albo z jak daleka,
kurwa.
Dobra, penalciak.
albo...
Natural nadrabia, stary.
Nadrabiane jest ostro.
Nie no, sraka jest chuj. To przypadkowicze jebani tylko tam.
Ja, nie, po prostu doświadczeni golfiści.
Nawet mnie, kurwa, dobrze podbiło gówno. Nie no, bo ja nie wiem jak tam... Kurwa, kurwa.
Pevor teraz też wróci na respa, to 100%, 100%.
No wiadomo, wiadomo.
Może tak być właśnie, no.
A 15 ruch i wracamy na respa i jest penalciak. Oj, aj, ma
O,
Ile tu dać,
geje.
ma.
kurwa, ty?
2,5.
2,6 jakoś. 2,6, 2,5.
No i znowu to samo.
Aha!
O.
No to peszek akurat był.
<laughs> To był pech.
<laughs>
No niestety, Michał, nie wygrasz w rankingu spadasz, cześć.
No nie, no, takie mapy są zjebane, no.
Ale co w tej mapce jest nie tak?
No, że kurwa, tam musisz idealną siłę, żeby odbić chuj wie co, no i masz chujnie podejście, no.
Jest w porządku.
No nic, no, widzę psuł, no jak zwykle.
Bo tu, ja tu dawałem specjalnie za mocno, żeby wyczuć tą siłę na przykład.
No ja dawałem specjalnie za mocno, a potem jak dawałem tylko lżej, to się odbijałem od tego gówna i się wpierdalałem.
O kurwa.
I się odbijałem od tego gówna, no.
Aha.
Dałem lżej, to i tak się odbijałem, no.
Ale tu będzie kakaraka.
Kurwa.
No tutaj może być grubo.
No, jak tu przelecieć?
Na raty.
Podejrzewam, że nie sprawdził tego widz.
A tak o, trzeba, tak o.
Dobra, może być.
Nie, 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 nie wybijaj, nie wybijaj. Dzięki, dziweczko. No i chuj, Pevor.
O, Rysiu jak został.
Dzięki, wazon.
Żeś odpierdolił tą bombę, nie?
O nie.
A ty, Rysiu, na co czekasz tam?
Nie!
Nie, no dało mnie do tyłu.
Nie, wiesz?
Nie. Uff. Dobra, 9 ruchów może być.
No kurwa.
Może być. Nie jest dobrze, ale może
No
Daj mnie do
być.
da, wypchaj
przodu.
A jeszcze było robiło.
mnie, wypchaj mnie, kurwa. Gówno jebane.
Michał czeka na jakąś ofiarę tutaj. <laughs>
Nie, trzeba, może ktoś mnie wbije przypadkiem, kurwa.
Nie no, z tej pozycji to ciężko.
Ej, ja się ruszyć nie mogę, ty.
No jak to nie? Jak natural za mocno pierdolnie, to we mnie wleci, patrz. Widzisz, blisko było.
Dobra, w 9 jest okej, no.
Jest okej.
Nie, wkurwiłem tam ta mapa, forfeited z pizdy nie należał się. Dobrze, że reset powinien być uczciwy i tyle.
Ma do Dygasa, no trzeba tutaj.
O nie.
Ale nie patrzę co, gdzie, jak, kurwa, wyjebane.
O kurde.
O kurde. Dobra, jestem. Trzeba idealnie.
Ta.
No i to jest właśnie wkurwiające, jak musisz idealnie pizgać jakieś rzeczy, no to to jest takie wtedy, wiesz, no.
Kurwa.
Chujowe.
O kurwa.
No Ryszard, wypierdalaj.
No
No już.
Dobra, pan Grzegorz tu
Rysiek!
Widzicie, widzowie?
ograł.
Tak to jest, no. Trzeba tak jak oni grać te golfy w tych live'ach, kurwa, wtedy wprawa przychodzi, no.
Ja koniec, tylko Dygas gra na streamach.
Ja też czasem tam.
O, dobra, jestem.
Ja pierdolę, zażygam się, nie?
Natural też czasem gra, przecież zrobił dwa streamy przez pół roku.
Wiadomo.
Dobra, jestem w 7.
O, jest Natuska, Natuska Pidor.
No tak, bo to stary wiesz, no.
Jak to zrobić, kurwa?
Widzowie, mi jest szkoda
Buddy in your channel
O,
nerwów.
timed out.
Rysia nie
Oj, oj, oj.
O, biedny Rysiu, biedny.
ma.
Mi jest szkoda nerwów, już się nie ma się denerwować.
Ej, serio?
O, jesteś.
Buddy entered your channel.
No tak, no ale mogłem tam od razu bić.
Nie wiem, to nie wiem, co jest z tym internetem też.
Nie wiem, napraw sobie internet, kurwa, no.
Drugie miejsce poszło się jebać.
Płaczkęsie.
Ale...
Tak się poszło jebać, człowieku, więc już to nie pierdol.
Oj, Patronus, Patronus. Bo mi się pytali, na kogo to przekazać, a powiedziałem, że na ciastka.
O kurde.
A, no właśnie.
Ej, ten jak wleciał, jebany.
Ja się zna na rzecz, wiesz?
No, takiej filozofii tu nie było w sumie, nie?
No nie, w sumie nie.
Dobra, w trzech.
Oj.
W trzech może być.
Niewidzialny.
Pełen luku widzę, kurwa, tutaj troszeczkę.
Czterech.
O kurde.
O.
O, wbije mnie? Aj.
I ten forfeiter przegrał mi mecz, podejrzewam.
A wybij gąbkę na respa.
Ile tam było średnio? Liczmy, że kurwa w 10, no to 20 w minus, to 48 bym miał, no to by był trzeci, no widzicie, jak to przegrywa.
20 do Dygasa.
O.
O kurwa.
Ja też na farta lecę.
O! O! Ja pierdolę!
O! Doszedł, doszedł, doszedł
Jebany.
XD!
pierdolony.
Od ściany się odbiłem po prostu. Tyle.
No wiemy, że się od ściany odbiłeś, ty ściany. O kurwa, jak to mocno zajebało.
Nie no, Dygas tutaj nie popełni błędu.
Powodzonka życzę tutaj.
Dzięki, dzięki Pevor.
Dygas tutaj nie popełni błędu, nie ma co.
Ale łatwe to było.
Nie, nie było trudne, no.
Jak powodzonka mi pożyczyłeś, to od razu mi lepiej się zrobiło na serduszku, wiesz?
O, widzisz?
Nadal by był trzeci, widzowie, gdyby nie szukały.
Nie, jesteś piąty.
Byłbym, mówię, kurwa, gdyby nie zjebana mapa.
Dziura.
Taka dziura.
No dziura.
Buddy in your channel timed out.
O, dziura.
Aha.
Do tej dziury trzeba?
A gdzie?
Ja pierdolę, ty.
No.
Ale jajca.
Niby pode mnie taka, wydaje się też łatwa, ale i tak musiał się
No zruchało mnie na ruch.
Mnie też
wkurwić.
Spoko mnie też.
zruchało to.
Zruchało mnie na ruch, no niestety.
No, mnie też pewnie.
Michała też, wiadomo.
Buddy entered your channel.
Dobra, ciastko, a weź wypierdalaj, co?
A, idę zresetować ten router tego.
Bo tak kurwa jak skaczesz, to tak
Jak nie ten, to
Buddy left your channel.
denerwuje,
tamten.
Kanał.
Dwa pijusy jebane.
uselecem.
Tak, to od alkoholu, to na pewno.
Problemy z netem.
<laughs>
Aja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 j.
Ajajaj.
Kurwa, cofnęło.
Kurde. Zaleciutko.
I w dwóch. I fajnie.
I byłoby fajnie, no.
Natural w trzech. Nie, natural w czterech. Natural w czterech.
Natural w czterech, dobrze, dobrze.
Nie no, co ty.
Trzech.
Tu, graczu też w czterech, no spokojnie, no spokojnie.
A kurwa, zrobię w 5, żeś mi nie pierdolił.
<laughs> Natural, <laughs> graczów pięciu. O, zrobił.
<laughs>
<laughs> Nie będzie mi kurwa przewidywał.
<laughs> Dobra, trzeba tego wazona.
Nie, no i tak zostałem oszukany przez giereczkę, no.
Dygas, daj forfitera z Polską, co?
No, a już dajemy.
Nie no weź, weź tam.
Co to jest?
Łapka.
Łapka na muchy.
Ktoś mnie popchnął i ktoś spadł do wody.
Ja.
Blaku spadłeś, nie?
Tak, tak.
Na kakinio, kurwa.
O kurwa.
Oj, oj, oj.
A, dobra.
Mimo trzeba się podsunąć trochę.
Dobra, może być. Podsuń się, Peworku, podsuń się.
Podsunę się, no.
No się tak gra właśnie, no, jest problem, no, bo taki forfeiter na początku to kurwa strasznie morale spadają widzowie chęci do gry, no.
Aj!
4 na czwartej, gdzieś 14 map, grasz i tak wiesz, że kurwa stryczek wisi, już czeka na ciebie.
5. Nie, no dopiero jeszcze jest szansa, Michał.
No ale nie, no to taki wiesz, no to nie był taka mapa, że... Nie jest taka mapa, w której jest
Poczekaj, bo tam jakiś...
Jeszcze będzie coś.
przewidywalnie... Nie wpierdalajcie się, kurwy. Nie jest przewidywalnie... Nie ma tyle, kurwa, forfeiterusów. No nie przewidujesz tyle forfeiterów, no. Jedna jakaś skurwia mapa się trafiła i tyle, no. Może druga będzie, ale to nie widzę szansy.
O, to łatwe.
To wtedy pewnie też dostanę go.
No to łatwe.
Żartowałem.
Tak? Ja myślę, że nie żartowałeś.
Tak.
Ja myślę, że tak na spokojnie.
Czterech. A.
Natural chciał wybić, kurwa, się tam kręcił future.
No, teraz żeby to tego chapnąć.
No za dupę chciał złapać już.
8, 7, 4, 8, 40, o kurwa.
O, w pierwszym robię, patrz.
No tu 3 trzeba siły i będzie w pierwszym.
<laughs> Zdymało go.
O Jezu.
Ja pierdolę. No widzicie widzowie, i to jest to, dlatego nie jestem w tym rankingu w topce, no.
Mnie też zdymało.
Ja jestem ewidentnie, jak ma być forfeiter, to zawsze ja go mam.
Naturala też.
Jak ma zdymać, to mnie zdyma, no kurwa pechowe. To widzieliście
Wszystkich zdymało.
No i tak mnie jeszcze na drugi ruch zdymało.
zresztą, kurwa, po rankingach.
Bo ja dałem 3-1 ogólnie. Wszyscy się Michała posłuchali.
Ja dałem 2,9 w jednym.
No ja dałem 3 bez, powiedziałem, że 3 bez w ogóle uderzenia. Ej, kurwa, przynajmniej szybki golfik, widzowie, no to mam powiedzieć.
Dawaj.
Aha.
Nie no, ten golfik to na spokojnie totalnie.
O kurwa.
O, Michała wybiłem.
Nie wiem, czy tu można mocno, czy nie, ale
Ja pierdolę.
Kurwa.
chuj, lecę mocno. O, to nie za mocno, nie za mocno jednak.
Można, można, jest zgoda.
O kurwa.
Nie.
Ja pierdolę.
Ojej. A, tu jest taki wał maltański, o kurde, blaszka.
O kurde, blaszka.
Jest wał.
Padnę?
No kurwa mać.
Tak.
O, udało się.
Nie, nie spadnij, nie spadnij. Piłeczku, zatrzymaj się. Co ty kurwa odpierdalasz? O, zajebiście
Ale nie jest tu
Jaki
to zrobiłem.
forfeiterowa mapa, nie?
fart jebany. Fart dygasowy poszedł.
Nie mogę przejść przez to, kurwa.
O kurwa, ale sranie tej.
Ja dopiero przyszedłem.
Hamuj szmato.
O kurwa, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
No wiedziałem, kurwa.
Stój, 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 śmieciu!
O kurwa, spadłem.
Trzeba tak, kurwa, z jajem trzeba pierdolić.
Pevor, ty kurwo zajebana!
Ja to nie ja.
Ja to nie ja.
To ty.
Ja to nie ja.
To właśnie ty.
Padnę? Nie.
Dobra, lepiej tu więcej ruchów najebać.
Kongo to my.
Kurwa.
O kurwa.
Lepiej tu więcej ruchów najebać, a nie spadać, kurwa.
Dokładnie. Też jestem tego samego zdania.
Kurwa, ale
Dobra, co ja robię?
I spadłem.
odpierdoliłem, ty! O nie, chyba przesadziłem, ta przesadzi.
Kongo to my.
Na mieście dym? 12, no ile macie?
Aj, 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 w twoich oczach zera.
Pevor 12, Gąska 14, dobrze.
Nie, ja nie w 12, ja nie 12.
Ty 13.
Nie no, jest pizda.
No.
Ty 13, jeszcze ktoś cię wybije.
Nie.
16.
Ej!
Ej, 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 ej!
Ej!
Dawaj natural, a nie
Aj, dobra.
Coś mnie tam
możesz, nie możesz.
To
kurwa ten.
Ja?
Michała nie będę dymał.
Stopowało, a chciał mnie wybić dog.
No
Ja?
Tak cię lubi.
chciałem.
Bo on z tobą
Jest niesamowite.
Czy ty 13, kurwa, czy mi się wydaje?
rywalizuje tutaj, zobacz.
Nie, 16 gąska.
Nie.
Proszę licznie do rankingu została tu zmanipulowana, oszukana. O, widzę coś.
Ej, wróciłem.
O kurwa.
Kurwa, nie wiem, czy kopiec kreta, czy
Oj,
Ja
dołki.
prawie.
pierdolę, dobra, ale nie, no to jest kurwa jesteście jebnięci ogólnie, bo takie coś to już wiesz, że chłopiec przygłupem, co robił tę mapę. No zacznę, kurwa, też macie te kręciołki tam na kopcu?
Tak.
Ta.
No to to jest kurwa totalnie zjebane, nie?
No tak.
No bo to jest ewidentnie, żeby kogoś wkurwiać, bo to tylko czas marnuje, bo to nic nie wnosi, kurwa.
O, na kręciołek może.
A co tam? A na górze też jest dołek tutaj. Okej.
Jest na środku i
No
Nie wiem, gdzie
tutaj.
imo kurwa chłopiec rozjebany, co to robił, po prostu.
lec, nie wiem.
No najlepiej na środek imo. Bo jak w kopcu nie trafisz, to GG raczej, nie?
No też idę na środek. No i wypierdala cię w pizdu.
A na rybki to łatwo raczej.
No rybki też są kurwiające, nie?
I patrz to, i chuj, i będziesz se kurwa, i będziesz se kręcił 10 minut, o nie wpadłem, kurwa.
Kurwa.
Na jakimś farcie.
Nie, wazon się kręci.
Wazon się kręci, wazon się pierdoli.
O kurwa, ale odjebałem. Nie no, bo te mapy to jest proste, że każdy może je robić, że nie każdy ma mózg,
Forfeiter.
Nie, nie będzie miał Forfeitera.
żeby je robić, no.
Wazon?
Nie będzie miał basu Forfeitera.
A wazon zaraz wpadnie od tego.
Może mieć.
Bo go wywali zaraz i ten.
No, żebyś kurwa zobaczył.
Na razie go nie chcę wywalić.
Na razie go właśnie nie chcę
Dobra, wywaliło.
O, patrz, patrz, patrz.
O.
Dobra, lecę na środek, wyjebane.
Idealnie go wywaliło.
Ale rybki też są chamskie.
Rybki, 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 rybki. O, i rybki, rybki.
A i wpadnę na to, kurwa, od rybek.
Punkt jest taki, że jest opcji kilka, ale na przykład to jest skurwione, to jest zjebane, nie?
Tak jest! I jedziemy. Dobra, wazon spada z pierwszego jak coś.
Nie.
Tak.
Znowu ma idealnie.
Nie, nie, no to jest za łatwe, żeby spadł.
Chuja ma, nie idealnie. Dawaj na kopiec już próbuj.
1,7.
O.
Ile dałeś?
1,8.
1,8 L.
To w ciemno dałem i byłem blisko.
1,8 L. Nie, bo ja miałem 4 podejścia do tego kopca już, znaczy może
Ile dałem, by zapomnieć tę mapę, kurwa.
O, w pizdę jebaną.
3.
Ja to wiem, ja to wiem. Mogę pierwszy?
Tak.
Nie.
Dobra, proszę. Kurwa, za dużo dałem.
Kurwa, Blakus tam dobrze zleciał.
Ja pierdolę i tak mnie zrucha. Mogę na raz i tak mnie zrucha. A kijać mi się chce, a trzeba to panować.
Ale zruchało mnie, kurwa
Oj.
Dobrze.
jebana.
Zruchał to mnie widz robiąc tę mapę, no.
To też, to też.
Jak kichać mi się chce. Sorry, widzę, zakichnę.
Ja pierdolę, zażygam się zaraz.
Oh. No żygaj, żygaj jak chcesz.
Dawaj, Pevor, dawaj, dawaj.
I sorry, dałem trochę inny głos.
Nie da się, nie da się.
O. Kurde, gąska, gąska,
Kurwa mać.
Kurde, gąska.
gąska.
Już powinno być lepiej trochę.
O kurwa.
Oj, oj, oj.
O kur...
Ha.
Ale tu będzie jazz.
O, milimetr!
Dziś w klubie będzie.
Ja pierdolę.
No, u mnie też prawie milimetr.
Ile dajesz, Pevor?
Kurwa, ja nie pamiętam.
Nie powiem. Nie powiem.
No mógłbyś powiedzieć, dla kolegi by było.
A wleciał ten flak?
Nie wiem teraz.
O! Dobra.
Pomogłem mu.
Elo.
O.
O, elo.
Nie, kurwa.
No nie, nie doleciała, nie doleciała.
Weź wypierdalaj, nie prześladuj mnie, kurwa.
No znowu.
Ktoś bił oprócz mnie?
Nie.
Nie.
No i bardzo dobrze. I tu jest szansa, żeby nadrobić.
Ej, upośledzeńcu.
Pa, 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 o Michał.
Ajajaj, kurwa i teraz za mocno, no.
No.
Kurwa.
I zawsze w innym miejscu cię będzie ustawiać, no wazon. Musisz brać korektę na to.
Jestem jest za mocno.
Skurwysyństwo to jest. <laughs> To co robi się tam?
Kurwa mać, coś się zepsuło, kurwa.
<laughs> Patrz.
No ja pierdolę.
<laughs>
No debil.
No coś się kurwa zjebało u mnie, serio.
No wiadomo, wiadomo.
No kurwa, nie mogę tam dolecieć, nie?
Nie wlecisz, nie wlecisz tam, Lokus. Nie ma takiej opcji.
Wlecę, teraz wlecę, teraz tam wlecę.
Typ gra pod Peworka i
Znowu.
Takiej opcji.
chuj, nie wiadomo.
Mapa pode mnie, mapa pode mnie.
No kurwa mać, nie da się tam kurwa wlecieć, nie?
Tararara. <laughs> Jak to się nie da?
No nie da się, nie da się.
Ja w dwóch.
No i bo kapnąłeś mnie po drodze, kurwa.
Nie. Nic nie zrobiłem.
Łatwo, frajerzy.
Łatwo, Michał. Ej, to nadrobisz teraz.
O.
Nie no i nadrobię.
Nadrobisz, jak będą trzy penalciaki.
No ale to i tak ja tam wcześniej odjebałem jakąś strefę też, znaczy później.
No ale na przykład Natura będzie miał no więcej od ciebie.
Nie no.
I Gus też.
Znowu.
I jeszcze jedna mapa została, więc wszystko jest możliwe.
Nie no, Andrzej ma kurwa jeszcze 12 ruchów i trafił teraz.
Trzeba wierzyć. Idiota. Kurwa jebany.
Czemu idiota? Jak trafił, to właśnie nie
Idiota,
Jestem? No
idiota.
trafił idiota.
jestem.
Teraz idiota trafił.
Dygas pośmiej, chuj.
<laughs> Teraz idiota trafił.
<laughs>
Ale może ma forfitera, on tego nie ogarnie.
Może ma forfitera, no oczywiście, że tak.
Nie no co ty, murzynka.
No jak?
Wielki murzalito, kurwa. Pod presją 21, 20, 19 sekund, 18, 17, 16, 15.
Dobra, teraz już. No kurwa!
Konrad, nie stresuj się, 13,
No to zwykły skurwysyn.
Dwa ruchy ci zostały, dawaj.
12, do 14, 11, 10, 9, 8, 7, 6,
Presja czasu, coś na pewno. Z presją? 3-2, 3-2, 3-2.
Joj, super.
3-2.
5, aj super.
Oj, Blakus na presji to nie ma szans.
No, Blakus, spierdalasz się z trzeciego.
Suka, ble.
<laughs> Suka bliet.
8, 6.
Suka bliet.
O, 5 jeszcze, żeby nie być ostatnim murzynka.
Dzięki, dzięki.
Jebany Peworus, kurwa, bo go chapnąłem, jak leciał, kurde, i dlatego wpadł.
Ta chapnąłeś to dzidę ciastka.
No.
No, wiesz o tym, nie wiesz.
Kurwa, jebany kołek.
Z dołka mnie wybiło.
Wiadomo.
Oj, oj, oj.
No i teraz za leciutko.
O kurwa, ale zjebałem ryż. O ja pierdolę.
Ostatni, nie? O kurwa.
Ja pier...
Ale zjebałem, ty. Ale mam idealną pozycję, żeby ludzi wkurwiać.
Ja chapłem za mocno. Za mocno i chuj.
Kurwa.
Dobra, co ja odpierdalam w ogóle?
Pomóc ci?
Ja też wiem, co odpierdalam, wiesz?
Chuja mi to da. Chyba że pomoże powkurwiać.
Dawaj naturala, proszę cię.
Aj.
No. Ja chciałem cię wbić, kurwa, bo ja mam przewagę, ja na spokojnie.
A ja chciałem naturala wbić. Wybić.
No i dziękuję bardzo, dziękuję.
I to mi się udaje, że gol 25 minut, tak się zwija szybko, kurwa, jest ostatni, no. Walki nie walczymy, ale gdyby on miał 20 punktów, to i tak bym był w czwarty. No nic, nie było szans, no, nie było szans. Jak mam wygrywać golfy, muszę grać nie sam. Takie wnioski, no. Dzięki chłopaki za uczestnictwo w odcinku.
Dzięki, dzięki, szarańcza dolicz tam.
Dziękuję widzowie za łapki w
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
górę, a chuje jebane, co robią mapy pod górkę, to cię kurwo znajdę kiedyś. Siemano.